Dzień dobry Państwu. Dzisiaj przygotuję zupę krem z pomidorów. To jest taka zupa letnia. Najlepiej jak są pomidory takie gdzieś tam z ogródka. Ja dostałam akurat od wuja z szklarni takiej, którą ma przy, przy domu. E, takie pomidory są najlepsze. To będą pomidory pieczone z innymi warzywami. Zaraz powiem z jakimi po kolei. E, tutaj mam ponad kilogram pomidorów takich e, ze skórkami jeszcze. Ja już je sparzyłam i teraz je obiorę i pokroję w takie no, ósemki, bo one są dość duże. Także pomidorki obieram, wycinam te środki, bo one są takie twarde i wrzucam tutaj do naczynia żaroodpornego. Ćwiartki by były zbyt duże, zrobię ósemki. I ostatni pomidor obrany i pokrojony. Teraz odkładam tą miseczkę na bok. Opłuczę sobie ręce. I teraz kroję marchewkę, por, cebulę i czosnek. Por jedną taką niedużą, na takie nieduże kawałki, bo to wszystko będziemy potem miksować, blendować. Rozkładamy tak równomiernie po pomidorach. Z dwie marchewki, bo marchewka daje też dużo słodyczy do zupy, więc nie możemy jej za dużo dodać. Te pomidory z takich własnych upraw są bardzo słodkie, bardzo dobre, więc dwie marchewki w zupełności wystarczą.
Cebula jedna, nieduża, lub połowę, bo z cebulą jest dokładnie tak samo. Ona daje słodycz do zupy, a nie chcemy, aby ta zupa była zbyt słodka. I jakieś takie też nieregularne kawałki. To wszystko jak się upiecze, to to wszystko będziemy blendować. I do tego dwa, trzy ząbki czosnku. Jeden mam taki malutki, więc zrobię trzy. Ja go tylko rozduszam i kroję troszeczkę, żeby wydobyć więcej aromatu z niego. I wsypujemy do naszych warzyw. Teraz już tylko dodajemy oliwę z oliwek. Ja mam jeszcze taką z Chorwacji przywiezioną. I na wierzch łyżkę, łyżkę miodu. Równomiernie tak rozprowadzamy w miarę możliwości, bo ten miód spowoduje to, że te warzywa nam się tak lekko skarmelizują, lekko przypalą w, pie- w tym pieczeniu, a to też wydobywa dodatkowy smak i z cebuli, i z pomidorów. Tak równomiernie się staramy rozsmarować. I teraz wstawiamy do nagrzanego do dwieście, dwieście dwadzieścia stopni piekarnika na jakieś dwadzieścia trzydzieści minut, ale musimy pilnować, żeby nam się te warzywa nie spaliły. One mają być lekko takie zbrąz-, zbrązowiałe, lekko skarmelizowane, ale nie mogą być przypalone, bo przypalone warzywa będą gorzkie i wtedy zupa będzie niedobra. Także teraz to wstawiam do piekarnika, potem musi to ostygnąć i będziemy działać dalej. Warzywa się pięknie upie-, upiekły. Troszeczkę je ostudziłam, żeby nie były takie bardzo gorące do blendowania. Tutaj to wszystko, co wygotowało się z warzyw, to jest sam smak wszystkich warzyw z tą oliwą, z miodem. Teraz wystarczy tylko te warzywa zblendować bardzo dokładnie w blenderze, przelać do garnka, dolać rosół i przyprawić, bo ja tutaj niczym praktycznie nie przyprawiałam. Dopiero będę doprawiała zupę.
Teraz do blendowania jeszcze dodam troszkę świeżej bazylii i potem troszkę bazylii do... E, tutaj mam bazylię, to parę listków już wezmę do blendowania, a potem jeszcze na talerzach ozdobię listkami bazylii. Nie chciałam bazylii dawać wcześniej do, do tego gotowa-, do tego pieczenia tych warzyw, bo ona by się po prostu bardzo mocno wygotowała, nic by z niej nie zostało. I dokładnie, bardzo dokładnie blendujemy, żeby nie było, żeby po prostu to była taka zupa krem. Warzywa są zblendowane. Pierwsza porcja. Przelewam do garnka. I teraz druga porcja. A jeszcze mi się przypomniało, że mam w rosole marchewkę. To też ją zaraz wezmę tutaj do zblendowania. O, i tu jakiś kawałek jednak się nie doblendował, dlatego mówię, musimy pilnować, żeby bardzo dobrze wszystko się zblendowało. I ta marchewka jeszcze z tego rosołu. Dodam może troszkę rosołu do blendowania, to wtedy lepiej on się zblenduje. Będzie rzadszy. A czy ja rosół dodam w tym momencie, czy za chwilę, to już naprawdę nie ma żadnego znaczenia. No, teraz już jest chyba dobrze zblendowane wszystko. Na gładziutki krem. Przelewam to do garnka. Dolewam rosół, który mam przygotowany wcześniej. Wstawiam na gaz i na gazie będę doprawiała. Zupa w tej chwili musi się tylko już zagotować i musimy ją doprawić. Jeżeli teraz tą zupę spróbujecie, ona jest po prostu słodka. To jest smak pomidorów, marchewki, cebuli, to wszystko daje słodycz, dlatego teraz trzeba ją doprawić. Czyli sól, oczywiście wszystko do smaku.
Tutaj mam świeżo mielony pieprz. Ja lubię, jak taka zupa jest taka pikantniejsza. Pieprz, ostra papryka i odrobinę soku z cytryny, który łamie te słodkie smaki. Nie chcę lecieć. Tylko trzeba uważać, czy nie ma pestek. I za chwilkę sprawdzę, czy to wszystko już wystarczy, czy jeszcze trzeba czegoś dołożyć. Zupa się zaczyna gotować. Ona ma taki inny kolor niż te zupy, które robimy zimą z koncentratów pomidorowych. To jest taki prawdziwy kolor pomidorów z warzywami. Na pewno dodam jeszcze trochę soli, a pieprzu i papryki już by starczyło. I może jeszcze kilka kropli cytryny. Zupka będzie podawana z makaronem, najlepiej domowej roboty. Ale ja nie mam dzisiaj makaronu domowej roboty. Będzie makaron tagliatella, bo taki akurat mam w domu. I teraz wydaje mi się, że już wszystkiego wystarczy, żeby też nie była za pikantna, za słona, za ostra. Wszystko zostawiam tutaj już do Państwa, dla Państwa smaku. Teraz wystarczy, żeby zupka się zagotowała i będziemy mogli ją podawać. Zupa się gotuje. Teraz wystarczy ugotować makaron i podajemy jeszcze z listkami bazylii. Makaron ugotowany.
Pyszna zupa gotowa. To jest zupa z prawdziwych pomidorów, nie z koncentratu, więc ona ma zupełnie inny smak, ale naprawdę jest to smak pomidorów i warzyw, który bardzo na lato polecam. Jeżeli komuś filmik się podobał, zapraszam do oglądania kolejnych i do subskrybowania. Zapraszam i do zobaczenia.